Patyku. Patyku. Lubię herbatę. Lubię herbatę. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Fiku miku na patyku. Muahahaha. Dziękuję, dziękuję. Żółty magiczny guziczek. Witam was, ja jestem J J Joker, a to jest kolejny odcinek naszej serii Przygody z Minecraft.
Witam, jestem Adam Małysz.
Nie! Ośmiornice dwie.
I miłego słuchania.
Na szyi.
No weź się. No. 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 No weź się.
Patafona.
No weź się.
Patafona. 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 Ona. Patafona. Ona. Patafona. Ona. Patafona. Ona. Patafona. Ona. Patafona. Ona. To będzie jutro, a dzisiaj, dzisiaj będzie coś innego. Dzisiaj będzie coś, co chciałem zrobić od jakiegoś czasu, ale najpierw pokażę. Patafona, ona, patafona, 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 Patafona. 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 Powiem wam szczerze, że dzisiejszej nocy, jak będę kończył odcinek, to pójdę spać tutaj, żeby wam pokazać, jak fajnie to wygląda, kiedy człowiek idzie spać i widzi patafona.
Mnie nie denerwuj, bo wcisnę czerwony krzyżyk.
Nic, nic, nic tam nie usuwaj, nic tam nie usuwaj.
Nie, nie można, to jest za fajne.
Jest boskie.
Flet wchodzi krzywo, ale jest super.
Krzywy flet. Nie, znaczy flet prosty, ale wchodzi krzywo. Dobry spontan nie jest zły. Mam dla ciebie news.
No nagrywasz nas.
Cały czas.
Nie wiedziałem.
No i coś sobie z tego wybierzesz, no. Shit, cały czas ja słyszę jakiś ten dźwięk dziwny, którego się boję w tym Minecrafcie dosłownie.
Nie ogarniam.
Uuuu.
Cio?